To przepis na moje ulubione kardamonki. Wszystkie składniki mieszamy do mocnego wyrobienia i zostawiamy na godzinę do wyrośnięcia. W tym czasie przygotowujemy krem. Miękkie masło, cukier, mąkę oraz sól mieszamy do jednolitej konsystencji. Wyrośnięte ciasto rozwałkowujemy, głównie na jego szerokość. Wysokość jedynie delikatnie wyrównujemy. Rozsmarowujemy krem na 2/3 ciasta, składamy ciasto na 3, tak aby powstały nam dwie warstwy kremu i trzy warstwy ciasta. Nożem lub radełkiem kroimy paski i zwijamy je na dłoni, owijając od góry do dołu ciasto, a końcówkę przeplatając nad całością, tak żeby powstała nam taka ósemka. Kardamonki zostawiamy do wyrośnięcia na około 1,5 godziny w ciepłym miejscu, aż będą pięknie wyrośnięte. Pieczemy je w 190 stopniach przez 15 minut i jeszcze gorące smarujemy syropem cukrowym.